Czym za młodu nasiąkłem, tym w dorosłości się stałem. Dlatego poznaję świat przez bajeczki z morałem. A tytuł tej opowieści brzmi: Jak Jeżyk Zefirek szukał swojego miejsca. W środku zaczarowanego lasu, gdzie liście szeptały do siebie tajemnice w języku trzepotów, a ślimaki nosiły na skorupkach miniaturowe flagi z brokatem, mieszkał sobie mały jeżyk imieniem Zefirek. Był on najmniejszym jeżykiem w całym lesie i wyglądał jak miękka, kolczasta kuleczka, która potrafiła przewrócić się od zbyt mocnego kichnięcia. Zefirek różnił się od innych jeżyków. Nie lubił spać długo jak jego kuzyni, nie lubił zbierać jabłek ani turlać się w błocie. Za to godzinami patrzył w niebo, marzył o dalekich podróżach i rysował patykiem na ziemi tajemnicze mapy do miejsc, które nie istniały. Pewnego ranka, gdy rosa na liściach wyglądała jak rozsypane diamenty, Zefirek powiedział: Mamo, tato, ja wyruszam, chcę znaleźć miejsce, gdzie pasuję, gdzie ktoś taki jak ja, mały marzyciel, będzie potrzebny. Mama jeżowa otarła nos chusteczką w kształcie liścia łopianu, a tata podrapał się za uchem z zamyśloną miną, która przypominała pomarszczoną śliwkę. Pamiętaj, synku, powiedziała mama, czasem miejsce, którego szukasz, jest bliżej niż myślisz. Ale Zefirek już maszerował ścieżką z nosem zadartym w górę, jakby szukał tam znaków nawigacyjnych od ptaków. Po drodze spotkał wróbla kalafiora, który siedział na gałęzi i ćwiczył wykrzykiwanie alfabetu od tyłu. Hej, mały kolczaku, zawołał. Dokąd tak dziarsko kroczysz? Szukam miejsca, gdzie będę pasował, odpowiedział Zefirek z dumą. Może spróbuj u królowej motyli. Ona zna wszystkie tajemnice lasu. I tak Zefirek udał się do kwiatowej polany, gdzie królowa motyli, ogromny motyl o skrzydłach jak wachlarze zmalowanych piór pawia, siedziała na złotej margaretce. Witaj, malutki podróżniku, powiedziała melodyjnie. Czego pragniesz?
Chcę znaleźć miejsce, gdzie mój sposób bycia ma znaczenie. Królowa zamyśliła się i zamrugała powoli skrzydłami. Twoja ciekawość jest darem, ale by odnaleźć swoje miejsce, musisz pomóc trzem stworzeniom w potrzebie. Wtedy sam odkryjesz, gdzie jest twoje serce. I puf! Królowa zniknęła w chmurce zapachu wanilii i wrzosu. Pierwsze stworzenie, które spotkał, był stary bóbr grzywacz. Jego tama się rozsypała, a woda chlupotała na wszystkie strony, jakby tańczyła taniec radości w deszczu. Nie dam rady zbudować tego od nowa, mruknął bóbr, patrząc na kłody jak na puzzle z 1000 kawałków. Zefirek podrapał się po kolcach. Ja mam mapy, powiedział. Mogę ci pomóc zbudować nową tamę według mojego planu. Zbudowali razem najdziwniejszą tamę w historii lasu. Z zakrętasami jak ogonki ślimaków, z mostkiem w kształcie banana i okienkiem do patrzenia na ryby. Grzywacz się uśmiechnął po raz pierwszy od lat. Ty naprawdę widzisz rzeczy inaczej, Zefirku. Druga istota, którą spotkał, była sowa Wanda, która straciła okulary i nie mogła czytać dzieciom bajek. Bez moich okularów widzę tylko chmurki z kresek i krop, powiedziała smutno. Zefirek zapamiętał wszystkie bajki, które mama mu opowiadała. Usiadł więc przy pniu i zaczął czytać z pamięci, zmieniając głosy i dodając zabawne szczegóły. I wtedy smok kichnął tak mocno, że zrobiła się dziura w chmurze i spadł z niej budyń waniliowy. Śmiał się. Sówka była tak zachwycona, że z radości zaklaskała skrzydłami i zawołała: Jesteś urodzonym opowiadaczem! Trzecią potrzebującą istotą była pszczółka Jędzinka, która miała pecha. Zawsze trafiała na kwiaty bez nektaru. Mam nos do kłopotów, lamentowała, skrzydła miała oklapnięte jak zwiędłe listki. Zefirek podniósł nos, powąchał powietrze i użył swojej dokładnej mapy lasu, by zaprowadzić ją do sekretnego zagajnika pełnego słodkich kwiatów. Ty jesteś jak kompas marzeń, piszczała Jędzinka, tańcząc wokół niego. Kiedy Zefirek wracał do domu, zauważył, że nie jest już taki sam.
Nie szukał już miejsca. Stworzył je w sercach tych, którym pomógł. A gdy wrócił do rodziny, jego mama otworzyła ramiona i powiedziała: Wiedziałam, że wrócisz inny, ale dalej jesteś mój Zefirek. A tata dodał: Czasem największą odwagą jest być sobą w świecie, który chcecie zmieniać. I od tej pory Zefirek został leśnym opowiadaczem, przewodnikiem i kartografem emocji. A jego mapy pełne bajek i marzeń były bardziej przydatne niż jakiekolwiek ścieżki. A morał tej bajeczki jest taki, moje drogie dzieciaki, nie musisz być jak wszyscy. Twoje marzenia, wrażliwość i inny sposób patrzenia na świat są potrzebne. Gdy pomagamy innym, odkrywamy, że to właśnie my jesteśmy tym brakującym puzzlem, który dopełnia całość. Jeżeli bajeczka Ci się podobała, to bardzo się cieszę. Polub proszę ten film poprzez naciśnięcie kciuka w górę, a będzie mi bardzo miło, oraz subskrybuj cały kanał, by otrzymywać na bieżąco informacje o nowych bajeczkach. Do usłyszenia!